Wow, było grube. Bym wyrąbał. Ło, tędy nie chyba. Kamil poszedł piecem na dół normalnie jak endurowiec.
Ja musiał czekać na siebie na wjeździe?
Zblokowała mnie tam. Wszystko jest przygotowane, człowieku. Żelki są? Nie ma żelków.
Mogę jeszcze dolać?
Teraz ciśnij. Trzymaj koło dziewczynom.
No właśnie chciałem to powiedzieć, ale...
Jest wszystko już record. O.
Zapomniałem, że to nie jest Swiss Epic.
Uwaga, uwaga z lewej, uważaj, uważaj. Dzięki.
Wolfaki dzisiaj nie dały rady.
Jak nie dały rady?
Kurwa.
A!
U Tomka na asfalt strzelił.
Kurwa, zawsze dają rady. Ja jeszcze trochę pojadę, potem poczekam na Kamila. Nie będziemy nagrywać pod górę, nie? Kamil w żywiole swoim. Idzie normalnie jak wściekły. Patrzcie, co się dzieje. Ajajaj. Ten kamyk był niebezpieczny. Muszę troszkę zwolnić, bo ja nie widzę nic przed Kamilem. Wolałbym się nie nadziać na jakiś kamyk. Ależ to było znowu fajne. Wszystko ok?
To znaczy wkład wentyla.
O! Masz wkład wentyla? Ma wszystko.
Nie mam tego kluczyka, nie wiem, czy dasz radę to wykręcić.
Normalnie tutaj wkład zaworu
Spróbuję to, wiesz.
Weź to mocno skręć po prostu teraz, będzie ci łatwiej ten, tu mocno teraz skręć.
Presta.
Musisz to skręcić mocno, nie?
No. Dobra.
Bo nie mam tej końcówki.
Normalnie Kamil to jest DB. Memory 5, siara. Nagrywamy. A.
O!
Masz koło pożyczyć całe?
Czekaj, czekaj, zaraz mam w busie, już przywiozę. <laughs> Turbo Repair. Dalej w towarzystwie dziewczyn. Sobie jedziemy elegancko.
Dużo płacą.
Nie, tutaj potrzebuję.
Za woda?
Szefie, co lejemy? Proszę.
I za do pełna.
Normalnie na jednym bidonie to opędzone. Może coś zjem. Ja będę z jednym bidonem jeździł, a drugi będę miał dla ciebie. Ja na jednym to. A. Jak są wykrzykniki, od razu jest fajna zabawa. No ale dobra, no ale coś się przynajmniej coś się dzieje, nie? No on tam wszedł na chwilkę. Ostatni podjazd się troszkę rozpadało. Przynajmniej nie jest gorąco. Ale urwał. Poszedł normalnie.
Co to było?
Z krzakiem. Nie, jeszcze jest pod nogą. O, Kamil, zobacz, są wykrzykniki, będzie zabawa.
Nie mam już humoru.
I driftem go na metę.
Nagrać wspaniały zjazd na metr.
No już się nagrywa cały czas, Kamil. Dałeś radę. Tak, brzuchy wciągamy. Temperatura spadła do 15 stopni. Ojejku. Nie myślałem, że na tej etapówce zmarznę.